Baza pytań egzaminacyjnych nadal jawna. Rafał Weber, wiceminister infrastruktury, deklaruje, że resort nie utajni pytań egzaminu państwowego na prawo jazdy.
Jeszcze w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku planowane zmiany w ustawie o kierujących pojazdami przewidywały utajnienie testów. Ministerstwo twierdziło, że projekt ma na celu poprawę systemu szkolenia i egzaminowania kandydatów na kierowców. Jednak grupa posłów opozycji skierowała w tej sprawie interpelację, w której podważona została skuteczność przedstawionych propozycji. Posłowie stwierdzili, że utajnienie pytań skutkować będzie brakiem społecznej kontroli nad treścią i odpowiedziami uznanymi za poprawne. Niejednokrotnie błędy w testach były wychwytywane przez obywateli i następnie korygowane przez odpowiednie organy. Posłowie zauważyli również, cytujemy, że w przypadku egzaminu teoretycznego nierzadko jedna odpowiedź udzielona przez zdającego, a uznana przez system za niepoprawną, może zaważyć na uzyskaniu pozytywnego wyniku z tego egzaminu. Odpowiedź, w której Rafał Weber jednoznacznie stwierdza, że ministerstwo nie utajni pytań na egzaminie państwowym na prawo jazdy, została skierowana do marszałka Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej.
Marku, po której stronie jesteś? Utajniać czy nie? Bo rzeczywiście utajnienie równa się brak kontroli. Ale z drugiej strony jawność może oznaczać bezrefleksyjne uczenie się na pamięć.
I tak się właśnie dzieje niestety w większości przypadków, że osoby zapisujące się na kurs, pomimo tego, że mają dostęp do informacji uzyskiwanych na wykładach, do podręcznika, do e-learningu, to jednak najchętniej sięgają do testów.
Mhm. No bo dzięki temu po prostu ćwiczą technicznie, bardziej niż merytorycznie, e, udzielanie odpowiedzi na pytania, których później spodziewają się na egzaminie.
No dokładnie, przyswajają sobie po prostu prawidłowe odpowiedzi.
Mhm.
Częściowo można powiedzieć, że uczą się przepisów nieświadomie, tak?
Jasne.
Ale nie o to, nie o to nam kompletnie chodzi. Ja jestem w ogóle za tym, żeby baza pytań egzaminacyjnych uległa totalnej zmianie. Ta, która dzisiaj funkcjonuje, dla mnie jest archaiczna.
No i niestety tak jest rzeczywiście, że mamy archaiczne bazy pytań, mamy archaiczne bazy pytań według eksperta bezpieczeństwa ruchu drogowego z kilkudziesięcioletnim doświadczeniem w rozmaitych rolach, zarówno w biznesie prywatnym, jak i w organach publicznych, a z drugiej strony możemy również powiedzieć, że mamy bardzo archaiczną bazę pytań, na przykład na kursie, który prowadzi do egzaminu instruktorskiego, bazę pytań egzaminu instruktorskiego, na przykład z metodyki nauczania, która tak naprawdę jest metodyką z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, a nie metodyką na miarę dwudziestego pierwszego wieku.